Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia testu grilla elektrycznego firmy Silvercrest. Jest to urządzenie do opiekania panini, tostów, mięsa, ryb, warzyw i nie tylko. Jego moc maksymalna to 2200 W. Nie potrzebujemy dodawać oleju, dzięki czemu możemy smażyć niskotłuszczowo. Dam Wam świetną radę, która się bardzo sprawdza w użytkowaniu. Mój opiekacz wykładam zawsze papierem do pieczenia, dzięki czemu mój opiekacz pozostaje zawsze czysty. Ja w swoim opiekaczu przygotowuję często tosty, tortille, hamburgery. Posiada sporą taflę grilla, która pomieści 4 kanapki jednocześnie. Niestety, gdy przygotowuję kanapki tostowe, to są one na tyle grube, że opiekacza nie można zamknąć, nawet z jedną kanapką. Ale w sumie mi to nie przeszkadza, bo trzymam chwilę dłużej kanapki w opiekaczu i ładnie się dopiekają. Generalnie ten grill spełnia moje oczekiwania, nagrzewa się bardzo szybko i szybko przygotujemy w nim smaczne potrawy, co jest szczególnie istotne w zabiegane poranki, kiedy każda minuta się liczy. Opiekacz pozwala na eksperymentowanie z różnymi składnikami, co pozwala na przygotowywanie różnorodnych i kreatywnych dań. Jest to bardzo dobry grill elektryczny w rozsądnej cenie. Czasami są na niego promocje w sklepie i możemy go kupić w okazyjnej cenie.